Gdy o ojczyźnie mojej myślę, myślę krakowskie, zjazd, Powiśle. Tobie ojczyzną wioska, Ruczaj, mnie marszałkowska, wspomina, Krucza. Jeśli mam zginąć, dobry Boże, to za spalone domy chorzy. Jeśli mam zginąć, niech mnie zniszczą za nowy świat, podobny zgliszczom. Lecz przedtem daj mi ujrzeć na tym księżyc idący Mariensztatem.
Trzydzieści trzy lata minęły od chwili, gdy po tragicznym rozkazie kapitulacji niedobitki powstańców opuszczały Warszawę. A przecież i teraz, po tylu latach rozstania, gdy o ojczyźnie mojej myślę, to myślę o niej, o stolicy, ale nie o spopielałym rumowisku, które opuszczałem w październikowy ranek tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Myślę o znanej mi tylko z ilustracji nowej, wspaniałej Warszawie, o najpiękniejszym, najnowocześniejszym mieście Europy zbudowanym na zgliszczach największym trudem i wysiłkiem całego narodu. Myślę o odtworzonym z pieczołowitą troską rynku Starego Miasta, o powstającym coraz wspanialej Królewskim Zamku. I tylko czasem, gdy w rękę wpadnie zdjęcie prostych brzozowych krzyży na powstańczej kwaterze cmentarza Powązkowskiego, myśl wraca do tamtych czasów. A wówczas z każdym przywołanym pamięcią obrazem łączą się słowa jakiegoś zapomnianego już wiersza, czy melodia jakiejś przebrzmiałej już piosenki. Kto pamięta dzisiaj te wiersze tak skwapliwie przepisywane wówczas w warszawskich piwnicach? Kto połączy dzisiaj Rudego, Wika, Ziutka czy Krzysztofa z echem dumnych i groźnych strof? Dzisiaj więc w trzydziestą trzecią rocznicę Powstania Warszawskiego postanowiłem zebrać te pogubione nad miastem słowa, odnaleźć te melodie, przypomnieć te zatarte przez czas pseudonimy, imiona i nazwiska, z których tyle zostało pod tymi brzozowymi krzyżami.
Warszawskie dzieci, idziemy w bój. Jeszcze przed wybuchem powstania do tej potężnej melodii Panufnika Dobrowolski napisał słowa podrywające jak pobudka. W pierwszych dniach sierpnia ta pieśń ogarnęła całą Warszawę. Ale znaliśmy ją już przedtem, kiedy gotowi, przyczajeni do skoku, czekaliśmy rozkazu.
Bądźcie gotowi. Hasło na co dzień. Przez dni upiorne, bezsenne noce, każda przekupka, każdy przechodzień z wszystkich zaułków szepcą nam głosy. Z palcem na ustach, w oknach, w piwnicach, we wszystkich oczach te same błyski. Choć w Oświęcimiu tysiące zdycha, liczcie granaty, liczcie pociski. Bądźcie spokojni, bądźcie gotowi. Czekajcie ranka, czekajcie nocy. W lufach szmajserów nasza odpowiedź na śmierć, na grabież, na gwałt przemocy.
Pięć długich lat czekaliśmy na ten rozkaz, aż wreszcie przyszedł. Pierwszy sierpniowy szturm, pierwsza wolna noc. Żołnierz opiera zdobyty karabin o załom muru i pisze. W zajętym przed chwilą hotelu Wiktoria Ryszard Dobrowolski wita wierszem wolną stolicę.
I znów wśród murów twych, stolico, ogień we włosach i błysk wokół. Skrzydłami wiejąc nad ulicą, grzmi jasno rytm zwycięskich kroków. Więc nie zginęła i niech żyje. Salwami trzaska słowo Polska. Po broń sięgają ręce czyjeś i rosną, rosną z ziemi wojska. Żołnierski sen urasta w jawę. Powstańcie. Rozkaz. Noc skończona. Przez ogień idzie w złotą sławę niezwyciężona, nieznużona.
W ogniu ogarniającej całą stolicę bitwy Rudy pisze swój pierwszy powstańczy wiersz. Rozkaz dla Warszawy. Dzieci barykad Warszawy, żołnierze zwycięskiej armii. Słyszycie krzyk z nad Marny? Czujecie wiew nowej sławy? Wicher wiosny narodów ciągnie od ściernisk bitew. Patrzcie, w krwawej pożodze zachodu rosną nowe Rzeczpospolite. Mężczyźni, kobiety, dzieci, wy jesteście tu żołnierzami. Wasze domy, żelbetonowe fortece. Wasza duma, gaz i dynamit.
Nie ma czasu na korektę, nie pora na szlifowanie wiersza. Gdzieś na linii Mietek Ubysz wita wybuch powstania jak nasze największe święto. Koledzy wyrywają mu spod pióra napisane strofki. Za chwilę znaje cały odcinek. Jutro znacie będzie cała Warszawa.
Nam tutaj nie potrzeba słów rwących w płomieniach, bo u nas wieczny płomień i nic więcej nie ma prócz ognia, który serce chce strawić do szczętu, i łun wiszących w okrąg na największe święto. I rąk nam tu nie trzeba, bo jak las wyrasta, milion dłoni ku niebu i prosi o pełnię, a szumi tylko oddech płonącego miasta i wiatr w ulicach szumi. Wciąż jeszcze daremnie. Serc mamy tutaj dosyć, a w sercach dosyta i choćby nam mogiły urastały w piętra, w płomieniach chmur dosięga Rzeczypospolita na naszych serc opoce w dniu naszego święta.
Pierwsze radosne dni, pierwsze szczęśliwe wolnością noc. Na punkcie wyjściowym do natarcia na pastę Edward pisze wiersz, w którym uniesienie miesza się z przeczuciem. Po zmroku szliśmy w bój na jasno. Od strzałów trzęsła się wierzbowa, a miasto zaszumiało wiosną i szła wśród ognia noc sierpniowa. W serca się wlała moc, ochota i tak radośnie szli umierać, kiedy w płomieniach stała złota, a w śmierci bunkry na Grottgera. Więc kiedy przyjdzie paść na paście, czy pośród drzew na Ogrodowej, młodszemu bratu broń przekażcie, a matka niech się nic nie dowie.
Ile takich pierwszych powstańczych wierszy napisano w tych sierpniowych dniach? Ile ostatnich? Ta piosenka napisana w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim dla Baszty przez Krystynę Krahelską stała się w sierpniu własnością całej Warszawy. Ale gdy drugiego dnia powstania chowano łączniczkę Armii Krajowej Danutę, nikt nie wiedział, że to właśnie jej zawdzięcza stolica tę melodię i słowa tak nierozerwalnie związane z powstaniem.
Tylko o parę dni przeżył Krahelską Krzysztof Baczyński, żołnierz A K, lat dwadzieścia trzy. Tyle, że troskliwe ręce jego matki zebrały i przechowały kilka zapisanych brulionów. Największy, najwspanialszy dorobek poetycki lat okupacji. Przy poległym na ratuszu Krzysiu znaleziono zapisaną kartkę. Ostatni wiersz.
Oddycha miasto ciemne długimi wiekami, spowiada miasto ciemne dawnych grobów żałość, rozrąbane żelazem, utulone snami, nienasycone płaczem, niespełnione chwałą. O pij, pij te ciemności ze zawalonych ruder, przyjmij w siebie to miasto gromów, które biją, tych kilińskich, okrzejów, jako skarby trudu, i kiedy runą w bruki, niech w tobie ożyją. Stań się krzywdą i zemstą, miłością i ludem. O, chwyć za miecz historii i uderz, i uderz.
Niedługo, bo tylko o jeden wiersz przeżył Krzysztofa Baczyńskiego, dorównujący mu talentem młodszy o rok Tadeusz Gajc. Ten wiersz to epitafium dla przyjaciela.
Klechda z omszałych lat, świty w klechdzie powiewały krwawe, do snu kołysała dzieci.
Taką klechdą przełamał się dzień walczącej Warszawy.
A tobie dni wczorajsze w oczach nie ostygły, ufaleś. Księżyc sierpem znużone rzęsy kosił, wśród krzyży zwijał światła purpurową nitkę. Żołnierze wznieśli drżące, spokorniale oczy nad fruwającą powietrzem białą lukę.
Wierzyłeś, słowiczym pieniem wierszy popłynie sława harda i wzejdzie w barwnych tęczach, obudzi się w mitach. Myślałeś, będzie prościej, a tu słowa, śpiewane słowa trzeba zmieniać, by godziły jak oszczep.
Nie ostatnie to epitafium powstania.
Kto spostrzeże śmierć zbierającą żniwo wśród najlepszych, gdy inni zapełniają luki w szeregach, podnoszą upuszczony karabin, podejmują treść niedokończonych strof. Palec na cynglu, woła z pasty do kolegów Marcza Oborski.
Palec na cynglu lub granat w garści, butelka z naftą w ściśniętej dłoni, spojrzeniem w noc.
Papieros gasić. Natarcie trwa, pasta się broni. Byleby jeszcze parę naganów, bo mrok i noc i bruk to nasi, Gestapo, Wehrmacht, es es-manów, palec na cynglu i granat w garści.
Niemcy mszczą się na ludności cywilnej. Uwięzionym w muzeum pracownikom gazowni stawiają ultimatum. Do wszystkich walczących oddziałów wyślijcie delegatów. Albo zaprzestaną walki, albo popędzimy was przed czołgami do natarcia. Podchorąży W I K Mietek Ubysz odpowiedź robotników gazowni ubiera w formę wiersza.
Zapełniajcie nami muzea, na nic zda się podstęp i nikczemność, choćby cała stolica spłonęła, ta ofiara nie będzie daremną. Nas pragniecie zastraszyć nalotem, nas porazić hukiem bomb wśród głowni. Uwięzieni legniemy pokotem robotnicy warszawskiej gazowni. Pogardzamy waszym ultimatum, nie nas łudzić pokusą służalczą. Odmawiamy żadnych delegatów. Oddziały nasze niech walczą.
Oddziały nasze walczą. Śródmieście, Wola, Mokotów i właśnie z Mokotowa. W połowie sierpnia, jak żagiew płonącą i krwawą, przynosi wiatr do miasta pieśń. Melodia płynie przez ulicę jak bojowa surma. Słowa dumnym wyzwaniem chwytają za serca. Skomponował ją Jan Markowski w zdobytym przez siebie mokotowskim gołębniku, gdzie została na zawsze. Po codziennie, gdy historyczny zegar na gołębniku wybije piątą, płynie przez ulicę kurantem Marsz Mokotowa.
Tymczasem dni idą coraz groźniejsze. Miasto czeka na broń, czeka na amunicję, czeka na pomoc. Na falach błyskawicy leci w świat przejmujący w swoim groźnym junactwie wiersz.
Tu zęby mamy wilczej czapki na bakier. Tu u nas nikt nie placze walczącej Warszawie. Tu się Prusakom siada na karki okrakiem i wroga golą ręką za gardło się dlawi. A wy nam wciąż śpiewacie, że z kurzem krwi bratni i że z dymem pożarów goreje Warszawa. A my tu z golą piersią na salwę armatnie, na wasz podziw, zachwyty i na wasze brawa. Halo, tu serce Polski. Tu mówi Warszawa. Niech pogrzebowe śpiewy wyrzucą z audycji. Nam serca starczy dla nas i starczy go dla was. Oklasków też nie trzeba. Żądamy amunicji.
Wsłuchany w odgłosy uporczywej walki o przetrwanie, w piwnicznym szpitalu ciężko ranny Edward modli się wierszem za walczących kolegów.
Nie nam cisza wśród ulic zoranych, ni noc snem sprawiedliwych kamienna. Zbudź nas, Panno, i czuwaj nad nami. Barykada nie może być senna. Gdy się w ciszy i w noc zasłuchamy, nie syp snem niby makiem w powieki. Zbudź nalotem, kuli gwizdem, czołgami, byśmy śpiąc nie zasnęli na wieki. Nasza noc poza życiem zgubiona, nim świt rosą upadnie na ziemię, Chryste, z krzyża zdejm krwawe ramiona i za śpiących stań przy C K M-ie.
Oddziały nasze, cofając się z Woli, wchodzą na Stare Miasto, gdzie rozpoczyna się najkrwawsza w dziejach powstania bitwa.
Stare miasto czolami kamienic stoi naprzeciw przemocy. Stare miasto zdobywa wieniec. Stare miasto krwią serca broczy. Bo jest wiele na świecie twierdz, ale jedna nie upadnie pod klęską. Twierdza wolnych ramion i serc. Stare miasto, będziesz zwycięzcą.
A tam, na linii, na odcinku, wśród walących się staromiejskich kamienic dźwięczy beztroska piosenka. Napisana przez Ziutka Szczepańskiego, przyszła z oddziałami Parasola na Starówkę i coraz nowymi zwrotkami bawi chłopaków i dziewczęta.
Pałacyk Milla, żytnia wola, bronią jej chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiacy fajne urwisy są.
Młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkoby się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się im mają, co chwila szafę nam posyłają. Hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten twój młody duch, pracując na dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten twój młody duch jak stal.
Po trzydziestu trzech dniach beznadziejnej walki Starówka padła. Przez zaorany pociskami ogród Saski, przez pełny pułapek kanały przebijają się do śródmieścia resztki obrońców. Cztery i pół tysiąca. Zabrali ze sobą tylko broń i amunicję, tylko wolę dalszej walki. Z barykady śródmieścia patrzy na ten tragiczny, nocny odwrót Mietek Ubysz.
Szli, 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 zgarbieni, zbłoceni we krwi, przez wieczór bez końca, skroś nocy bez końca, sunęła, sunęła gromada milcząca, o mury, o asfalt trącały kikuty, gubiły rytm buty, gubiły rytm buty, szli, szli, szli. Szli w martwym milczeniu jak w święcie żałoby. Noc biała nad nimi odkryła się grobem, szli z szańca, co został się jeno w legendzie. Co będzie, to będzie, co będzie, to będzie. But grzęźnie w asfalcie zoranym pociskiem, jeno im niebo nad głową jest bliskie, jeno im dymy pożarne, pożarne, jeno im wolność wśród ciszy cmentarnej. Szli, szli, szli.
Ale miasto walczy. Miasto wierzy jeszcze w jakiś cud. W mieście nie pora na ckliwą lirykę i sentymentalne zawodzenie. Na przekór szastającej się po ulicach śmierci, Warszawa śpiewa nową, buńczuczną piosenkę skomponowaną przez Zbyszka Krukowskiego.
Ale też był to już ostatni prawie okrzyk walczącej Warszawy. Nie było broni, nie było amunicji, nie było nadziei. Ostatni powstańczy wiersz Wika brzmi w uszach umęczonych dziewcząt i chłopców prawie jak podzwonne.
Nadajemy komunikat z Warszawy. Ostatni komunikat z Warszawy. Stacja Armii Krajowej melduje.
Bój skończony i nic oprócz sławy. W dal ponieście, ponieście, ponieście. Milion padło. Już pełza po mieście trupi odór od szańców do szańców. Milion padło wśród gruzów powstańców. Milion padło. Więc nad tym milionem choralami jak co dnia zapłaczcie i zarzućcie nam na martwe głowy srebrnych ptaków przybyłych dzień później kirów wstęgę i żal laurowy.
W czasie dwudniowego zawieszenia broni ludność cywilna opuszcza miasto. Zostają postrzępione resztki szturmowych plutonów, wymierające bez jęku szpitale, zostaje w ściśniętych grozą sercach jedyna nieustępliwa wola dalszej walki.
Dajcie nam rozkaz i nic więcej. Pozwólcie wytrwać do ostatka. Krwią obłąkane sto tysięcy nie odda miasta. Niechaj warszawskie rumowisko raz jeszcze kły pokaże światu. Do ostatniego pocisku, do ostatniego granatu. Niech zawtuluje nam ulica pogięte stropy i krużganki. Niech nasza stacja Błyskawica gra warszawiankę.
I to był już przedostatni powstańczy wiersz. W kilka dni potem w kordonie niemieckich bagnetów A K opuszcza stolicę. W sercach werbel, duszę rytmem przenika obłędna, uparta, tragiczna muzyka. Niech przerwą, niech skończą to granie. Gdzie są dobosze? Duchów gromada. Płaczem, rozpaczą ściska zakrtanie parada. Ostatnia parada. Brudni, obdarci, twarze zbiedzone, idą plutony krokiem marszowym. Z tyłu, w kurzawie, ich miasto płonie. Miasto poległych, miasto żałoby. A w sercach werbel, czyjego grają dłonie. Boże, więc to już naprawdę koniec nieludzko upartej, nierównej obronie. Gdzie są dobosze? Duchów gromada. Strzępy sztandarów chylą ku ziemi, w kurzawie miasto płonie za nimi. Parada. Ostatnia parada.
A potem były już tylko wagony, do których ładowano rannych na dalekich bocznicach towarowego dworca. Tylko stukot kół transportu wiozącego akowców w głąb niemieckiej Rzeszy. A potem była cisza jenieckiego obozu. Przerwała ją w dniu ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku najboleśniejsza wieść. Wieść o rozwiązaniu Armii Krajowej.
Ten ostatni akt dramatu zamknął swoim wierszem Kazimierz Wierzyński.
Za dywizję wołyńską nie kwiaty i wianki, szubienica w Lublinie, ojczyste majdanki. Za moją naszą rosę, ostrą bramę winno, sucha gałąź lub syłka na rozpacz bezsilną. Za wsie spalone, bitwy, gdzie chłop kaszla czelać, list gończy tropicielski dopaść i rozstrzelać. Za mosty wysadzone z ręki robotniczej, węszyć, gdzie kto się ukrył, psy spuścić ze smyczy. Za Warszawę, Warszawę, powstańcze zachcianki, specjalny oddział śledczy przystawić do ścianki.
Zwinąć chorągiew z masztu, krepą jest zasnuta za dywizję Rataja, Okrzei, Traugutta. Pociąć sztandar w kawałki, rozdać wśród żołnierzy. Na drogę niech go wezmą, na sercu niech leży.
Smutna rzeka, księżyc po niej pływa, senne dłonie chyli nad nią klon. Śpi dziecino, nic się nie odzywa, śpi w mogiłach zakopana broń. Śpi dziecino, nic się nie odzywa, śpi w mogiłach zakopana broń.
W trzydziestą trzecią rocznicę Powstania Warszawskiego nadaliśmy z Londynu audycję słowno-muzyczną w opracowaniu Edwarda Chudzyńskiego. Udział brali Włada Majewska, Karol Dorfski i autor.
To rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.
Na czterech kółkach przez świat.